Gdybyś mógł zmienić na świecie jedną rzecz, co by to było?
Ciężko powiedzieć, bo nie da się jedną rzeczą zmienić całości. Nie da się.
Najmilsze wspomnienie.
Stadion.
Ulubione miejsce na ziemi.
Różaland.
Najgorszy moment w karierze.
Dwa lata temu walka z Joshem Barnettem.
Najdroższa rzecz, jaką w życiu kupiłeś.
Dodge Ram, samochód, którym jeżdżę.
Ile masz par butów?
Dziewięć.
Ulubiony napój.
<laughs> Energy Drink różaland.
Ulubiona potrawa?
<laughs> Pizza.
Ulubiony film?
Gorączka, Ojciec Chrzestny, Reich, cała, cała trylogia yy, Pasikowskiego, także no jest tego.
Moi znajomi zdziwiliby się, gdybym im powiedział, że...
Chyba nic ich nie zdziwi. <laughs>
Najgłupsze pytanie, jakie usłyszałeś od dziennikarza.
Jak przebiegły przygotowania?
Czy zdarzyło ci się płakać po porażce?
<laughs> Zawsze.
Największa twoja wada?
Mówię to, co myślę, robię to, co mówię. Jestem nie, nie, niereformowanym chamem.
Największa twoja zaleta?
Mówię to, co myślę, robię to, co mówię.
Najbardziej boję się.
Bezradności.
Najbardziej denerwuje mnie?
Ludzka głupota.
Kim byś był, gdybyś nie był sportowcem?
Bandytą.
Twoje hobby?
Motoryzacja, sport, zwierzęta.
Nie zadzierajcie ze mną kiedy.
Nigdy.